Flipowanie. Słowa tego po raz pierwszy użyłam na jednym z moich warsztatów i było to trochę zabawą pomiędzy słowem flip i tworzenie czy rysowanie i wyszło tak flipowanie, ale okazało się, że ono niesamowicie zaskoczyło. No i słuchajcie, ponieważ nie, nie, nie ukrywam, że jestem twórcą tego słowa, to też przyszedł taki moment, kiedy zdecydowałam, że jednak chciałabym, żeby to był mój znak towarowy. Flipowanie weszło przynajmniej w niektórych kręgach do języka, a bardzo mi miło, że słowo to zostało przyjęte i trenerzy mówią, że flipują i że wszystko się tak odbywa. Bardzo się z tego powodu cieszę. Słuchajcie, flipowanie to jest używanie elementów sketchnotingu na powierzchni flipcharta. I pamiętajcie, mówiliśmy sobie o tym, że na sketchnotce mogą być pewne elementy, czyli może być dużo tych elementów. Mogą być, może być sketchnotka przeładowana. Natomiast na flipie raczej unikam przeładowania, a więc flipowanie to jest kompetencja, a jednocześnie też i metoda tworzenia flipchartów z wykorzystaniem technik sketchnotingowych, ale na specyficznej powierzchni, jaką jest flipchart, taką, żeby uczestnicy warsztatu, którzy siedzą z pewnej odległości, mogli przeczytać te informacje, żeby one były przejrzyste. I bywa, że treści, które jesteśmy w stanie zmieścić na jednej sketchnotce, nie zmieszczą się, albo wręcz to jest za dużo, żeby zmieścić to na jednym flipcharcie. No i wtedy tworzymy więcej flipchartów albo ograniczamy te treści. Natomiast zdecydowanie flipowanie absolutnie bazuje na elementach sketchnotingu.